Rozpoczynamy kolejny tydzień z loterią Miliony Monet. Paweł Tworek, witam serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się rozdać dziesięć tysięcy złotych, bo do tej pory rozdaliśmy już szesnaście tysięcy złotych. Dozwoniło się dziewięć osób, dzisiaj dziesiąta. Można powiedzieć, że taki mały jubileusz. A jak można to wszystko zrobić? Można zgłosić się oczywiście wchodząc na stronę miliony monet kropka onet kropka p l albo wysyłając S M S o treści Onet pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć za trzy sześćdziesiąt dziewięć złotych z V A T-em. No i wówczas, jak już się dozwonimy do naszego szczęśliwca, to ten musi wybrać jeden z trzydziestu numerków. Mamy trzydzieści kuferków. Tam kryją się najróżniejsze kwoty. Może to być najmniejsza kwota, czyli pięćset złotych, może być tysiąc, dwa, pięć, dziesięć tysięcy złotych. Do tej pory siedem tysięcy złotych to była największa kwota, którą wygrał nasz słuchacz, nasz uczestnik loterii Miliony Monet. Dzisiaj mam nadzieję, że ten rekord pobijemy. Wspomniałem o tym, że szesnaście tysięcy złotych rozdane. Trzeci tydzień loterii rozpoczynamy. No i też zerknąłem, no dzisiaj mamy ósmy dzień lipca, ale wakacje rozpoczęły się dwudziestego drugiego czerwca. Trwają już od siedemnastu dni, do końca jeszcze siedem tygodni, albo jak ktoś woli pięćdziesiąt pięć dni, albo jeszcze inaczej, tysiąc trzysta trzydzieści sześć godzin lub osiemdziesiąt tysięcy sto minut. No i okazuje się, że wakacji zostało jeszcze siedemdziesiąt sześć procent, zatem tych szans na to, żeby wygrać w naszej loterii jest coraz mniej, no ale przecież y, trzeba spróbować y, wysłać zgłoszenie na miliony monet kropka onet kropka p l albo S M S o treści Onet pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć. Trzeba być oczywiście osobą pełnoletnią, a dodatkowo dla każdej z osób, do której się dozwonimy, rozdajemy Onet Premium na cały rok y, i w ramach tego dostęp do ekskluzywnych materiałów, specjalnych treści, zero reklam, materiały od kilkunastu renomowanych polskich i zagranicznych wydawców, wydania P D F wybranych dzienników, tygodników, magazynów do czytania bezpośrednio w aplikacji, ale też podcasty audio, wideo, zatem naprawdę warto i to jest taka dodatkowa wartość przy okazji zgłoszenia do loterii Miliony Monet. Ja też zazwyczaj wspominam wam, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, o tym, że uwielbiamy miliony, uwielbiamy loterię i mam zawsze kilka takich ciekawostek dla was przygotowanych. No to dzisiaj o ciekawostkach związanych z milionami i z kobietami. Otóż okazuje się, że gdyby całą nieopłacaną pracę kobiet, czyli opiekę nad dziećmi, zajmowanie się domem, podsumować jako kapitał jednej firmy, to wynosiłby on, uwaga, dziesięć trylionów dolarów i przebijałby zyski Apple aż czterdziestotrzykrotnie. Natomiast coś jeszcze może o kobietach, a dokładniej o najbogatszej kobiecie. Pierwszą kobietą, której szacowany majątek przekroczył sto miliardów dolarów, jest siedemdziesięcioletnia Françoise Bettencourt Meyers. To jest francuska bizneswoman, główna udziałowiec koncernu L'Oréal i od dwa tysiące siedemnastego roku jest najbogatszą kobietą na świecie. No, Kto by nie chciał mieć takiej fortuny. sto miliardów dolarów, ale dzisiaj jakiś taki mały fragment tego do wygrania, bo dziesięć tysięcy złotych w wielkim finale, który odbędzie się trzydziestego sierpnia, sto tysięcy złotych, czyli już nieco bliżej do miliona, no a potem, no, potem to można wydawać te pieniądze na najróżniejsze rzeczy, na które się tylko chce. Jeśli to będzie koniec wakacji, to może jakieś inne plany powakacyjne albo spóźnione wakacje. Już za chwilę dzwonimy, czekamy pięć sygnałów. Jeśli dodzwonimy się do kogoś, do kogo wybierzemy numer, no to mam nadzieję, że ta osoba wybierze odpowiedni numerek z naszej tablicy z trzydziestoma kuferkami. Zatem to jest ten moment, kiedy wybieramy telefon, kiedy dzwonimy do naszego słuchacza, który wysłał zgłoszenie poprzez stronę miliony monet kropka onet kropka p l albo wysłał S M S o treści Onet pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć za trzy sześćdziesiąt dziewięć złotych z vatem. Zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, z kim się połączymy, z jakiego miasta, czy będzie to Polska, czy będzie to zagranica, no bo słuchaczy, widzów, czytelników Onetu mamy wielu w całej Polsce, w całej Europie i na całym świecie, o czym jestem naprawdę przekonany. szesnaście tysięcy złotych rozdane dziewięciu osobom. Dzisiaj dziesiąty zwycięzca, trzeci sygnał, zatem pozostały jeszcze dwa sygnały. Jeśli się nie uda, kto wie, ktoś inny pewnie będzie miał na to szansę.
Halo.
I halo, halo. Paweł Tworek, Onet, dzień dobry.
Dzień dobry.
Z kim mam przyjemność?
Andrzej.
Jeszcze raz poproszę.
Andrzej.
Andrzej, Andrzeju, czy wiesz, dlaczego do siebie dzwonię?
A prawdę mówiąc, to się domyślam.
Domyślasz się? Coś zrobiłeś ostatnio związanego z Onetem i z loterią Onetu?
Tak. Tak, tak. No nie tylko ostatnio, ale tak, słucham. Jestem w tej chwili w urzędzie, ale wyszedłem i, nie, i możemy rozmawiać. Bardzo proszę.
Andrzeju, czyli wysłałeś zgłoszenie zapewne do loterii Miliony Monet. Ile tych zgłoszeń było?
Tak.
Tylko jedno czy więcej?
O, troszkę było.
Troszkę było. No to bardzo dobrze, że to troszkę zadziałało na twoją korzyść. Mamy trzydzieści szkatułek ponumerowanych od jednego do trzydziestu. Mamy do rozdania od pięciuset złotych do dziesięciu tysięcy złotych. Ty również masz szansę na to, żeby zdobyć nawet sto tysięcy złotych w wielkim finale naszej loterii. Jakiś typ w głowie, jakiś numer w twojej głowie się pojawił teraz, kiedy odebrałeś to połączenie?
Nie, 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 ale y, żaden numer, żaden numer.
Czyli będzie to spontaniczna decyzja?
Proszę.
Będzie to spontaniczna decyzja, jaki kuferek wybierzesz?
Już w tej chwili, w tej chwili po prostu sobie tak coś uzmysłowiłem i bardzo proszę.
Mhm.
I jaki to będzie numer? Od jednego do trzydziestu, Andrzeju. Co sobie uzmysłowiłeś, jaki numer wybierzesz kuferka?
Weźmiemy, zrobimy coś takiego, jakby powiedzieć, zadamy kłam, że liczba trzynaście jest pechowa. Bierzemy trzynaście.
Trzynastka. No właśnie, kto wie? Zobaczymy, co się kryje w, w takim razie pod numerem trzynaście. No i fanfary, Andrzeju, nie jest z pewnością to pechowa liczba dla ciebie, bowiem pod trzynastką kryje się tysiąc pięćset złotych. Wielkie brawa dla ciebie. A dokąd tysiąc pięćset złotych wędruje? Do jakiego miasta?
Do Krosna.
Jeszcze raz, Andrzeju, bo coś słabo ciebie słyszę.
Do Krosna.
Do Krosna.
Podkar...
Wspaniale, to całe Podkarpacie się cieszy, sąsiedzi pewnie też się będą cieszyć.
Pewnie.
Co zrobisz z tą kwotą? Na co wydasz tysiąc pięćset złotych?
Oj, tego jeszcze nie wiem, ale to, to wymaga zastanowienia.
Ale masz jakieś takie marzenie? O czym tak marzyłeś ostatnio? Na przykład obudziłeś się i pomyślałeś, o, ale super byłoby to zrobić.
No, pojechać, wsiąść w samochód i jak to mówią, pojechać przed siebie. A teraz jak?
Przed siebie, no to... No to Andrzeju drogi, to za tysiąc pięćset złotych to będziesz mógł pokonywać mnóstwo kilometrów. Myślę, że końca nie będzie widać, zatem życzę ci udanej podróży. Mam nadzieję, że kogoś też zabierzesz w tę podróż. Dzisiaj Andrzej z Krosna wygrywa tysiąc pięćset złotych w loterii Onetu, loterii Miliony Monet. No i zachęcamy was do tego, żebyście się zgłaszali. miliony monet kropka onet kropka p l, a także es em esy o treści Onet pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć. My będziemy się tutaj widywać od poniedziałku do piątku, aż do trzydziestego sierpnia. Poza mną również Agata, Paula i rozdajemy wam pieniądze, bo chcemy wam rozdawać pieniądze, bo to jest taka pierwsza loteria w historii Onetu, w której rozdajemy pieniądze i bardzo nas to cieszy, że dzisiaj rozdaliśmy Andrzejowi tysiąc pięćset złotych, a kto wie, być może jutro ktoś z tych trzydziestu kuferków wybierze taki numer, pod którym będzie kryło się nawet dziesięć tysięcy złotych. Organizatorem całej akcji jest firma Euroloterie, spółka z o o, za co serdecznie dziękujemy. Ja widzę się już z Państwem w najbliższy czwartek, zatem do zobaczenia i dziękuję bardzo. Oczywiście jutro moje drogie, kochane koleżanki będą też dzwoniły do Państwa i będą też Wam rozdawały pieniądze. Dziękuję bardzo. Miliony Monet, zapamiętajcie tę nazwę i do zobaczenia niebawem.